Z początku zaczęli
Prowadzone przez zespół archeologów z Instytutu Archeologii Uniwersytetu Rzeszowskiego badania mają swoją dosyć określoną specyfikę, ponieważ nie mamy tutaj do czynienia z przedmiotem badań takim charakterystycznym dla archeologii, to znaczy pradziejowym, czy wczesnośredniowiecznym, czy nawet nowożytnym. Tutaj badamy mogiłę, prowadzimy badania na stanowisku cmentarzysku żołnierzy carskiej armii poległych w czasie początku pierwszej wojny światowej w trakcie działań najprawdopodobniej bitwy o Rudnik. Rola archeologa jest tutaj nieoceniona, dlatego że jakby same szczątki, same pozostałości potraktowane w sposób mało precyzyjny pozostają nieme, natomiast dzięki za-, zastosowaniu technik wykopaliskowych oraz późniejszej drobiazgowej eksploracji udało nam się pozyskać cały szereg zabytków, no, które bardzo jasno wskazują, potwierdzają jakby tę teorię, która wcześniej tutaj gdzieś się pojawiała, że mamy do czynienia z pochówkami żołnierzy. No i te zabytki są bardzo dobrymi datownikami, dlatego że możemy tutaj na podstawie analogii w ubiorze, porównania z wzorcami umundurowania żołnierzy carskich, z dużą dozą pewności powiedzieć, że szczątki, które tutaj poddawane są badaniom, należą do żołnierzy carskich z tysiąc dziewięćset czternastego roku. W tych dwóch grobach udało nam się namierzyć ponad sto zabytków o charakterze bardzo różnorodnym. Najwięcej mamy tutaj guzików oraz innych fragmentów umundurowania, fragmentów tkanin tworzących mundury, rzemienie, to także przedmioty metalowe, które składały się na ekwipunek żołnierza carskiego, najprawdopodobniej z tysiąc dziewięćset czternastego roku. Badania pokazują, że być może nie mamy do czynienia z tylko dwoma grobami, tak jak zakładaliśmy na początku. Najprawdopodobniej w miejscu, w którym stoimy, pod ziemią znajduje się, czy w ziemi znajduje się cały szereg grobów zbiorowych. No i jeżeli udałoby się w toku dalszych wykopalisk tę hipotezę potwierdzić, no to mielibyśmy do czynienia z bardzo dużą koncentracją pochówków, no właśnie z początku pierwszej wojny światowej, co dałoby istotny asumpt do kontynuowania badań i do jakby kontynuowania tematyki tych wykopalisk w Zdziarach w przyszłości.
Po zakończonych pracach terenowych, wykopaliskowych, szczątki ludzkie, które zostały odkryte na stanowisku w Zdziarach, zostały przekazane do analizy antropologicznej do Instytutu Archeologii w Rzeszowie. Analiza taka została przeprowadzona w miesiącach letnich i udało się tutaj kilka interesujących aspektów wywnioskować, w szczególności dotyczących uzębienia niestety. Po pierwsze, niestety dlatego, że tutaj wszystkich, w szczególności archeologów i okolicznych mieszkańców, interesuje przyczyna zgonu tychże osób, do których należały te szczątki. W pierwszej kolejności do zadań antropologa należy ustalenie płci oraz wieku w chwili zgonu takich osób, tych, których mamy, posiadamy szczątki. W tym momencie do kośćmi, które najlepiej do tego się przysłużają, jest czaszka oraz kości, oraz są to kości miedniczne. Czaszki zachowały się dość dobrze, kości, kości miedniczne nieco gorzej. W ogóle analizując stopień zachowania szkieletów, był on różny, niezadowalający w szczególności w odcinkach, w, w, w kręgach, w, w kręgosłupie oraz stopach i rękach. Jeśli chodzi o analizę płci, wykazała ona, że wszystkie szczątki należały do mężczyzn. Byli to młodzi mężczyźni, to z kolei oceniono po uzębieniu oraz po ogólnie po cechach czaszki. Tutaj w szczególności analizujemy stopień zarastania szwów czaszkowych. W tym, w tym przypadkach były one całkowicie wolne, to znaczy niezarośnięte. Jeśli chodzi o przyczyny zgonu, w tym momencie no, trudno jest na podstawie kośćca, szczątków kostnych, którymi dysponujemy, tę przyczynę ustalić. Dlaczego? Ponieważ na kościach nie znajdujemy, nie znaleźliśmy bezpośrednich dowodów przyczyny zgonu. Na pewno na kości, kości szkieletu pozaczaszkowego, czyli tych poza czaszką, nie wskazywały na żadne ślady, nie, nie posiadały żadnych obrażeń, nie posiadały żadnych śladów złamań zagojonych, ale to oczywiście nie musiało być przyczyną bezpośredniego zgonu. Natomiast jeśli chodzi o czaszki, tam przede wszystkim moglibyśmy się spodziewać jakichś ran, między innymi ran postrzałowych czy innych ran. Natomiast faktycznie czaszki posiadają niewielkie uszkodzenia, natomiast uszkodzenia te znajdowały się głównie w takich delikatnych częściach czaszek, jak szczęki, jak przednia część kości czołowej, a więc w tych miejscach, gdzie znajdują się zatoki. Analiza tych otworów, tych, tych uszkodzeń, jak możemy je nazwać, wykazała, że najprawdopodobniej nie były to ślady po postrzałach, nie były to rany postrzałowe. Możemy przypuszczać z dużą dozą prawdopodobieństwa, że były to po prostu zniszczenia pośmiertne.